No kochani, mamy ciepło. Na dworze już przeszło dwadzieścia pięć stopni. No tutaj też ciepło. dwadzieścia pięć sześć mniej więcej. No i kotki, kotki na dworze leżą w trawie, w liściach. A nasza niunieczka, proszę, położyła się w takiej ławeczce, którą wczoraj zorganizowałem. Tylko tej deski górnej nie było. No, wyłożyłem kocem i śpi sobie tu. No, zapewne jesteście ciekawi, a gdzie Zyzio? Zyzia nie ma w Bocianówce. Był w nocy cały czas na dworze, przypuszczam, że w Bocianówce, a teraz nie ma. Ale wiem, gdzie jest. Był Miciurin i mówi, że u niego śpi. Przyszedł do niego tam do góry i śpi. No muszę, kochani, powiedzieć, że teraz jak tych dziur nie ma, to koty miauczą. A dlaczego miauczą? No jak chcą wejść z dworu do, na oddział, to wiadomo, tam w piwnicy te dziura, te drzwiczki zostały usunięte, dziura jest załatana. Tam przejść nie mogą, to jedyne wejście jest przez normalnie drzwi wejściowe. No to wchodzą, przychodzą pod drzwi i miauczą. No to jak ktoś wychodzi albo personel chce, czy mieszkaniec ich wpuści, to przylatują na górę. Jeżeli ja jestem w pokoju, to słyszę, że znowu miauczy kot pod drzwiami. No to otwieram, wchodzi. No ale docelowo chcę kupić taką stopkę przykręcaną u dołu do drzwi, którym się drzwi blokuje w stanie tam jakimś otwarcia. Także uchylę drzwi, stopkę postawię. No i w ten czas nie będzie problemu w nocy czy w dzień. Bo tak to jak buta wkładam, to czasami personel mi usuwa. A już pierwszy raz jak but włożyłem, to było w godzinach pracy. W tym dniu, kiedy drzwi założyli, no to pani kierownik Do opiekuna mówi, idziemy na górę sprawdzić, co tam w pokoju. No i był ten but. A to jak zobaczyła tego buta, to zaraz usunęła i drzwi zamknęła. Ach. No i była dziura, były przejście, tak jak na całym świecie się stosuje, ładne, specjalne przejście dla kotów przez drzwi. Dziura była wykonywana za zgodą pana dyrektora. No i było przyzwolenie na to, nie było ze strony pana dyrektora nie było żadnych zastrzeżeń. Zgadzał się, a pani kierownik teraz nie. Nakazała wymienić drzwi bez dziury. Tak. Tak jakby to szpeciło. No ale tu wygląda, że tu chodzi o co innego, bo z tego, co pan Zygmunt mówił, to pani kierownik miała mówić, że kot ma być zamknięty w pokoju. No tak, a jakby była dziura, te przejście, no to kot by wychodził na korytarz. A według pani kierownik, z tego co pan Zygmunt mi mówił, tak podobno powiedziała, to ja mam go na smyczy wyprowadzać kota na korytarz. Chociaż nikt, na innych oddziałach nikt takiego czegoś nie stosuje. Łącznie w biurze, gdzie są trzy koty teraz. Przez osiem godzin chodzą. No, tak pani kierownik powiedziała, ale ten personel, widzę, tego się nie trzyma, nikt mnie nie gania. No i nie wiem, czy pani kierownik mi kiedykolwiek zwróci uwagę, że na smyczy nie wyprowadzam. Czy tylko tak palnęła, rąbnęła, licząc, że ja się do tego dostosuję, przestraszę.